Oddanie trenażera, czyli pomieszczeń, gdzie strażacy będą mogli odbywać ćwiczenia gaszenia pożaru wewnątrz domu, towarzyszyło uroczystościom powiatowych obchodów Dnia Strażaka w Pińczowie. Trenażer rozgorzeniowy, czyli kontener imitujący dom, to jedyny taki obiekt w województwie i jeden z siedemnastu w kraju. Tu będą szkolić się strażacy z całego regionu.
Rodzina strażacka to dla mnie bardzo ważna rodzina, ta wspólnota, z którą mam do czynienia od kilkudziesięciu, można powiedzieć, lat. Święto strażaków to święto nie tylko funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej, ale również i ochotników. I te dwie wspólnoty tworzą tą rodzinę, która w bardzo istotny sposób czuwa nad bezpieczeństwem, nad mieniem ludzi, nad ich majątkiem. W województwie świętokrzyskim mamy ponad osiemset pięćdziesiąt ochotniczych straży pożarnych. dwieście dwadzieścia to jednostki w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. I to te jednostki szczególnie wspierają Państwową Straż Pożarną i bardzo im w tym miejscu dla tej grupy ochotników, którzy tutaj są, dziękuję. Chciałbym Wam tylko życzyć wszystkiego najlepszego w tej służbie, ale i też osobiście, rodzinnie. Niech te cechy, którymi obdarzony był nasz patron, święty Florian, będą tymi cechami, które będą waszymi. I niech ma was w opiece podczas wszystkich czynności zawodowych, jak i życiowych.